Siemano, w kolejnym dniu. Co się zdołało zrobić? Powiem wam już sporo. A więc tak. Wiecie co, nie mogę na to patrzeć, ja to wyczyszczę. Na dniach jakoś. Kurde no. Różnica jest masakryczna, <laughs> kurde. Tak, patrzcie. Tu jest zrobione, tu jest wstawione. I tutaj wstawione. No i zaraz będę wstawiał tu po prawej. Muszę jeszcze tylko obczyścić tego belka. W ogóle całego, zobaczcie, zacząłem olejować, pomaluję cały, zawsze to jest jakiś impregnat, nie? Wiecie, będzie lepiej trzymało. Znaczy, na dłużej pożyje belka po prostu. No, tam do góry, aż do kamery. I teraz tak, uszczelki muszę dokleić. Tu już silikon też jest dany. Dobrze widzę, dobrze mnie razi. No i co? I trzeba będzie, kurde, gdzieś szukać tą szybę dachową. Widzicie, ona jest pobita od środka. Tam o, i z tej. No trzeba to będzie poprawić. Mam, kurde, szybę. Na taką, powiedzmy, że chwilową. Też ją obczyszczę ładnie. O, widzicie, ta tutaj. Ten kawałek cały też jest pęknięta. No ale nie mam nic na razie. I kurde, najlepsze jest to, że tam, jak ją tu wstawię odtąd, to gdzieś tu malutkie będzie szpara, ale na tą chwilę i tak jest ciepło. Więc może być jakaś tam wentylacja, nie? A do zimy może sobie gdzieś skręcę nowe szyby, to wtedy ją podmienię i tyle. Dobra, to co? Tryb szybki. I jedziemy z tematem. No dzisiaj trzeba będzie jeszcze to podlać. <laughs> Masakra. No, w tym czasie widzicie, jak sobie szybko. A przy okazji możecie sobie zobaczyć rośliny po raz nie wiem który, ale są nowe osoby, które nie widziały. Także zawsze coś można podejrzeć.
Koniec na tą chwilę. Jola mi pomaga. <laughs> Jak zawsze. O, trzeba podlać te kurde pałczychy. O, ale mają sucho. Na tę chwilę zrobiłem to akwarium brzydkie przy chałupie. To Jola mówi, dziadostwo. Niepotrzebne. Nie?
Nie.
No właśnie. Stare okienko, ale jest pomysł nowy. Tam została taka mała szczelina. Ja to zostawię, aż co najmniej domyślę do października. A na zimę jakiś styropian wcisnąć i zawsze to jakieś wietrzenie dodatkowej szklarni, jak tam dochodzą takie ekstremalne temperatury, że się w pale nie mieści. No, także byłoby to chyba koniec na tą chwilę obecną. Te uszczelki robią robotę, naprawdę. Kurde, coś pięknego. Widzicie, tu nigdzie uszczelek nie ma, tylko silikon, nie? To tak wiecie. A tu już uszczelka jest. Ale czysta. Zacząłem tutaj skrobać. Będzie trzeba to poczyścić bardziej. No, ile mamy aktualnie stopni? O, parnik jak cholera jest teraz. 31 na jakieś 160 stopni, 1,5 metra. To grunt naprawdę może będzie miał około 28. Jest super, ten wentylator, powiem, któryś raz robi robotę, zrzuca te ciepełko na dół. I co? I to chyba byłoby na tyle. Jeszcze zobaczymy na górę. O, jeszcze woda leci. O, zraszanie robiłem. O, muszę podlać tutaj. O, słabo widzę. Kurde, piję tu wodę na półce, że... Ja pierdzielę. Trzeba podlać, kurczę. Tak więc dziękuję bardzo. Już można nie oglądać. W sumie dogram, jak tylko podlewam i do następnego razu. Na razie, jakby coś, na razie. Jola! Haha, jeszcze jedno. Dzięki, Jacek, za pomysł z kupieniem takiego nożyka do skrobania farby. Jak pochlapiecie okna na przykład. Taki nożyk z rączką. Także obczyszczę te dziadowskie szyby. Spróbuję wyczyścić, jak się to da, bo kurde, naprawdę wiem, beznadziejnie to wygląda. Szczególnie tutaj widać, nie? Też. O. Tutaj. A patrząc tam, kurde, nie wiem, o tam to jest no niebo a ziemia. To trzeba coś z tym zrobić. I jeszcze jak mówiłem, to ten beleczek Muszę włożyć tam, o. Szybka dogrywka jeszcze, bydleczek włożony. Także zostało poczekać na ten skrobaczek i obczyścić te szyby, bo ja na tą chwilę, wiecie jak jadę z szybami? Pokażę wam, jak to topornie schodzi. Bo to są zanieczyszczenia jeszcze pozostałe, jak chlapałem wężem. Ciśnienie po szybach wszędzie, kurde, wiecie. A teraz mam zraszacz, to całkiem inaczej, nie? Zobaczcie, jak to ciężko idzie. Naprawdę trzeba się natrzeć takim nożykiem o tym wyłamywanym, żeby obczyścić te szyby. Chemia odpada, nie? Nie ma takiej opcji nawet, żeby tutaj cokolwiek chemią dawać, bo na przykład tu korzenie poszły na pewno w grunt, te już dawno są ukorzenione pod ziemią, bananowiec dawno puścił w grunt i pewnie już korzenie gdzieś tu łażą pod spodem, pomidory. Także nie ma takiej opcji, żeby tutaj robić takie operacje sprytne do czyszczenia. O, tu też no strasznie to idzie. A tamtym nożykiem, wiecie, będę miał rączkę, tak dosyć sporą, taką długą. Powinno przyjść pojutrze i powinno być spoko. No zobaczymy, jak to będzie. Pewnie dam znać. No. To już na razie. Na pewno. Jedziemy na grzyby. Kto znajdzie najwięcej?
Ja.
Hehe, nie jest źle, kurde. O, znalazłem.
My znaleźliśmy.
<laughs> O kurde.
Zobacz, jakie ładne. Tu już taki ładny jest.
Ty, ale zresztą i to na drodze rosną. Co to za dziady żółtki?
Nie wiem, jadalne.
Jadalne, bo mają sitko. Wow. Rżnij, żono. Pokaż pod spodem. Eleganciu.